When you're down and you stare at your window, hoping that you'll come up with some words to say. That's not okay. When you feel like you're fed up with heartbreak, and you know that you can't take another day, well, that's not okay. We can never go back this road, we can never go back that way. I see you standing in the corner like it's okay. Don't you know that you move with your body? Don't you?
Cześć, dzień dobry kochani, w piękny wtoreczek. Bo dzisiaj mamy piękną pogodę. Coś mi tutaj włosy nie współpracują ze mną. <laughs> No nieważne. E, witam Was w nowym vlogu. Dzisiaj e, jestem razem z Dominikiem i z Jasiem w domku, dlatego że jedziemy zaraz do Legnicy, a dokładnie do poradni um, audiologicznej, tak? <laughs> Z Jasiem na diagnozę, badanie. Nie wiem, co będą robić, szczerze mówiąc. A jedziemy po prostu zobaczyć. Wczoraj dostałam opinię z, z poradni psychologiczno-pedagogicznej. I tam było wszystko napisane, co i jak, co sprawdzić, na co zwrócić uwagę. Um, no, więc jedziemy zaraz. Ja się trochę stresuję właśnie, bo, bo, bo zawsze takie nowe rzeczy, <laughs> ja nie wiem, co się będzie działo, mnie strasznie stresują. Nie wiem po prostu, czy to będzie, wiecie, zwykła taka wstępna ym, wizyta. E, szczególnie też, że idziemy na N F Z. Wiecie, na N F Z to, to różnie bywa. No ale dobra, zobaczę, powiem Wam później, jak to było. A, no i witam Was w nowym vlogu, kochani. Mam nadzieję, że u Was e, też taka piękna pogoda i że macie dzisiaj dobry dzień. Dzisiaj, czyli we wtorek i w ten dzień, co to oglądacie. No, mam nadzieję, że wszystkie wasze dni są dobre. Um, no, mam nadzieję, że jest cieplutko na dworze, bo piękna pogoda, ale wczoraj też było pięknie, a tak zimno. Chciałabym już wyjść bez kurtki, ale spokojnie, w lato będę narzekała, że jest za gorąco. <laughs> Mężu wie, że właśnie mówiłam, że mam najlepszego męża na świecie.
Co to powiesz?
Boże. Powiedziałbyś coś miłego, że ja też na przykład jestem najwspanialszym.
Dobra, jeszcze raz.
Wcale nie ustawiane. Mężu wie, że przed chwilą mówiłam, że jesteś najlepszym mężem na świecie.
To ja mam najlepszy rząd na świecie.
O. <laughs> Nic takiego nie mówiłam. Okej, my już jesteśmy w drodze, mieliśmy postój w Rossmannie i dramy w Rossmannie. <laughs> No, bo Jasiu bardzo chciał auto. Um, no, tak. Ale mu nie kupiliśmy, więc była drama, ale już jest okej. Już jest okej, Jasiek? No to spoko. Ja teraz co?
Włosy.
Ja teraz ciasteczko.
Chodź mam.
No zaraz to wezmę, czekaj. E, ja teraz ciasteczko, a my jedziemy mm, do lekarza. Schowałam się, bo wieje, ale my po badaniach jedziemy teraz do sklepu. Później wam powiem co i jak. Och, poszłam po rzeczy do domu, żeby coś sobie kupić ładnego. Um, a oczywiście najwięcej kasy wydałam na co? Na dzieci. Co?
A czym będzie do domu?
No jedziemy po Klarusie teraz, bo Klarusia ten czeka na nas. No tak, więc e, najwięcej oczywiście wydaliśmy na dzieci. No ja kupiłam tylko jedną, jedyną rzecz i to nawet nie do domu. Tak to jest. Jakbyśmy byli sami, to pewnie by tak nie było, ale Jasiek to wiecie. A to, a tamto, więc trzeba było też Klarusi coś kupić. I kupiliśmy Baby Shark, bo u nas jest faza teraz na Baby Shark.
Your body.
Coś dzisiaj zapominam ciągle, że kręcę tego vloga. No co chwilę po prostu byłam w sklepie, teraz właśnie odebraliśmy Klarusię z przedszkola. No i dopiero mi się przypomniało, że nagrywam vloga. E, teraz przyjechaliśmy do domku się wysiesać. <laughs> Poszedł Dominik z Klarą e, i zaraz ja idę, bo w toalecie byłam ostatni raz rano i po prostu nie wytrzymam dłużej.
Mamo, stój!
E, I jedziemy na rowery, tak?
Stój! Mama to dla domu, a my jedziemy do Weltek?
No tak, jedziemy na rowery.
A
I słuchajcie tego, ja po prostu prawie się popłakałam tutaj w aucie.
podałaś?
No, popłakałam się, bo jesteś taki kochany dla Klary, wiesz? Ja mi się strasznie podoba to, jaki ty jesteś kochany dla niej. Wiesz? Jesteś super bratem starszym. Jasiu miał frytki. No już w, w Legnicy je miał, nie?
Ej, stój!
A, no i mu zostało i on, masz, jedz, Klaro, dał jej. E, coś tam opowiadał i mówi, kocham cię, Klaro. Tak? Kochasz siostrę, Jasiu?
To.
No a siostra kocha ciebie, wiesz? O, o, gdzie ty idziesz? Jasiu drzwi otworzył. Zamykaj.
Czemu?
No bo wypadniesz jeszcze z auta, Jasiu. Zamknij lepiej, bo jak się oprzesz o drzwi, to wylecisz. No więc idziemy zaraz na rowery, na skatepark, bo jest bardzo ładna pogoda, więc trzeba z niej skorzystać. Niestety nie jest jeszcze jakoś mega ciepło. Jasiu, chodź tu, bo się przeziębisz.
Co?
Ale no wiecie, no trzeba, trzeba sobie jakoś radzić i korzystać chociaż z tego. Zimność jest, ale dam radę, nie zamarznę.
When you're moving your feet on the dance floor and you don't care a thing about a word they say. That's how we play. That's how we play. I am here with my friends and we're dancing. We can feel all the obstacles go away. That's how we play. We can never go back this road. We can never go back that way. I see you standing in the corner like it's okay. Don't you know that you move with your body? Don't you know that you move with your body? We can never go back this road. We can never go back that way. I see you standing in the corner like it's okay. Don't you know that you move with your body? Don't you know that you move with your body?
Wróciliśmy do domku, więc mogę Wam opowiedzieć, co tam lekarz powiedział, więc Jasiu miał badane uszy, mm, oczywiście e, wróciło wysiękowe zapalenie uszu, więc e, Jasiu też właśnie przez to słabiej słyszy nadal, e, bo tak jak wiecie, my już mieliśmy, był wyleczony, no i znowu wróciło, no to niestety często wraca. A jeżeli teraz po lekach nie przejdzie lub wróci po lekach, to wtedy Jasiu będzie miał drenaż e, uszu, czy jak tokolwiek się nazywa dokładnie, ale miał badanie słuchu, a i na szczęście jakby to nie, przynajmniej tutaj właśnie jak e, lekarz badał, to nie, wy, nie e, czekajcie, co ja chciałam powiedzieć, nie wpływa jakby na e, jego przetwarzanie słuchowe, bo tak jak no, myśleliśmy, ale to jeszcze wiecie, musi neurolog wszystko sprawdzić dokładnie i tak dalej. Mm, więc według niego wszystko jest w porządku, oprócz tego, że właśnie jest to wysiękowe zapalenie uszu i trzeba po prostu się tym zająć. Znowu. <laughs> Um, no, myślałam, że wiecie, że już będzie okej z tym, no ale niestety to tak wraca. E, mam nadzieję, że nie trzeba będzie już usuwać e, trzeciego migdałka, że się bez tego obędzie. Mm. No ale zobaczymy, więc na razie wszystko jest w porządku. E, tak naprawdę, wiecie, w porządku jak na takie rzeczy, które, których się obawiam, bo wysiękowe zapalenie uszu to nie jest e, w moim, w mojej skali tragedia, wiecie, po prostu jeżeli e, już jakby spodziewa się gorszych rzeczy, no to, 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 to nie jest takie straszne. E, no, a neurologa mamy dopiero w W czerwcu, więc sobie trochę poczekamy. Ale powiem Wam, że Jasiu ostatnio robi tak ogromne postępy, że naprawdę jestem w szoku i jestem bardzo szczęśliwa, bo zaczyna coraz, coraz więcej mówić i no po prostu mega mnie to, mega mnie to cieszy. Też zaczyna zadawać pytania takie jak czemu, a czemu, na przykład wczoraj e, mówię, dzisiaj tata czyta książeczki wieczorem, a on się pyta, a czemu nie mama? Ja mówię, a bo ja wczoraj czytałam, a ja się, a czemu wczoraj czytałaś? <laughs> I wiecie, takie drążenie em, pytaniami, a co normalne jest u dzieci, a właśnie Jasiu nigdy nie zadawał pytania, na przykład co to, dlaczego, co, czemu i tak dalej. A teraz w końcu zaczął, więc no bardzo mnie to cieszy i no i tak to wygląda. <laughs> Dobra, idę. Dzieciaki idą się kąpać, bo byliśmy na tym skateparku, wybawiły się, pobrudziły się, <laughs> więc teraz czas się wykąpać. Mimo że jest siedemnasta, ale stwierdziłam, że lepiej taka kolejność. Najpierw ich wykąpiemy, później sobie zjedzą i pójdziemy spać, bo tak o dziewiętnastej myślałam, że może ich położymy spać, dlatego że ani Jasiu, ani Klara nie mieli dzisiaj drzemki, więc mam nadzieję, że zasną. No, ale teraz idę robić obiad. Byłam w Biedrze i zobaczyłam ogórki małosólne. Mogłabym tu stać i wąchać. Tak pięknie pachną ogórki. <laughs> No uwielbiam. Ach, tak pięknie pachnie. Klarysia się na mnie tak patrzy, patrzcie. Co ta mama robi?
Tytuję.
Wącha ogórki.
Muszę
O, ta mama. No.
Mama idzie.
Mm, koniec.
Ma, mamo jeszcze da w ogóle.
Widzę, jednorożec to jest chyba.
Ale mamo!
Mam, dobra, zobacz, jakie dobre.
A mamo,
Nie lubię ogórków.
Nie lubisz ogórków?
mamo, mamo,
Nie.
Ładny.
mamo, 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 taty.
On jest ładny.
Dzisiaj na obiados próbujemy to. Kurczaka z warzywnym ryżem znamy i uwielbiamy. Teraz chciałam spróbować, jak będzie to smakowało. Ten obiad to bardziej kolacja, bo jest osiemnasta dwadzieścia trzy, no ale wróciliśmy późno do domu, dlatego tak wyszło. Um, dobre, bardzo dobre. Nie wiem, czy kurczak z warzywnym ryżem nie jest lepszy, ale warto spróbować, więc polecam. Dzieciaki się właśnie kąpią. Idę zamienić Domina, żeby mógł zjeść obiad. Kozia, żyjesz? Się ludzie o ciebie martwią.
I can do I can do the I can do the.
<laughs> Idziemy spać. Wybraliście sobie książki, jakie chcecie czytać?
A tym
I to, i to, i to.
Kicia Kocia ma braciszka Nunusia. Aha, i tamto. Mówiłam dwie książki. A Jasiu wybrał, ile książek wybrałeś?
To, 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 to.
Tyle. A miało być dwie.
Ja lubię dużo te.
To i to, i to, i to.
No tak, tak dużo. No dobra, przeczytamy, przeczytam ci wszystkie. Jak skoro ty lubisz.
To ty za wysoki, no.
No, się w kadrze nie mieszczę. Umyć zamki?
<laughs> Możesz.
A sorki, to, to twoje.
Możesz, ale nie, nie szczoteczką Jaśka. E, obiad ci smakował, mówiłeś?
Tak, o dziwo dzisiaj było dobre.
Domin. Aha. Jak ty mnie ten... Aha.
Bo jest coś takiego, że wszystkie dania, które są podobne do tego, co dzisiaj robiłaś, one tak samo smakują wszystkie. To smakowało inaczej.
Nie pogrążaj się już.
Pewnie robiłaś to z miłości. To, to już nie.
A reszta nie.
Ej, żryj to, żebyś...
Domin nie...
No jest.
Pies.
Już się nie pogrążaj.
Jeden pies.
Daj mi, no. Moje...
Trzymaj pies.
Bo ma piękną mamusię. Ty jesteś jej mamusią, tak?
Mm, to co mamy
Wiesz co? Pierw ja ci umyję, później z czym? Jakie te włosy jest.
<laughs> Ona bierze do stopę do buzi.
A to jest gimnastyczka ona chyba jest.
Dominie, ja chyba twojej dziarki nie pokazywałam.
Jak to pokazywałem?
No chyba nie, nie wiem.
Tyle czasu?
Patrzcie. Co to jest, Klaro? A dobra, ty teraz ten.
Osioł.
Pięknie.
Orzeł. No, słabo widać.
Trochę, trochę dalej.
Patrz.
No, chodź, umyjemy ząbki, Jasiu. Chodź.
I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others.
Dzieciaki już śpią, zasnęli mega, mega szybko. Dlatego, że... Jak już wam powiem, jest godzina dziewiętnasta czterdzieści jeden, a Klara o dziewiętnastej już spała. Ja się zasnąłem jakieś dziesięć minut temu, więc mega szybko. Fajnie, mamy wieczór, e, cały wieczór dla siebie. E, Dominik teraz będzie miał co prawda zebranie, ale to nic. E, <laughs> ja też będę miała co robić. Um, idę zaraz robić chlebek z ziołami, mimo że przed chwilą jedliśmy, więc pytam Domina, czy na pewno chce. Um, bo tak miałam ochotę po prostu na chlebek z ziołami jakoś, nie wiem, tak mi wzięło dzisiaj. E, no.
A jakby ktoś się zastanawiał, to my kładziemy dzieciaki e, spać w naszym pokoju, dlatego że właśnie e, no czasem się jeszcze tak budzą na początku tego spania, dlatego wolę na przykład pójść do nich jednocześnie, przytulić ich, żeby zasnęli dalej, a później jak będziemy rzeczywiście szli spać, przyłożyć ich do ich łóżek, a wtedy po prostu e, jakby później do nas przychodzą w nocy. No, a jak śpią razem, przytulają się, to śpią dłużej. No, wiecie o co chodzi, po prostu chcę, żebyśmy mogli wieczorem posiedzieć, to dzieciaki śpią razem, a później ich rozkładamy już do swoich łóżek. Sorki za pralkę w tle, ale wiecie, samo życie. <laughs> Um, Dominik ma teraz jakieś szkolenie tam z kobolda i tak dalej. Um, więc mam czas dla siebie. E, więc kicia kocia. <laughs> Więc idę się wykąpać. Um, jeszcze włosy mam spoko, więc ich nie myję. Może trzeba będzie jutro umyć. Ja widzę, że mam brudne lustro, sorry. No, ale idę się myć. No i że nagrywam vloga, to musiałam o tym powiedzieć oczywiście, ale jakby żeby inaczej. Tak wygląda wanna po kąpieli moich dzieci. Mhm, więc najpierw sprzątanko.
You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire.